Siema, maneczko.
Dzień dobry, witamy.
Zaczynamy.
Witam.
Dzień dobry!
Witamy.
A nie, chciałem jak Krzesław Malena.
Le- lecimy kulturalną rozgrywkę w
Tak jest.
Tak
G T A
Dzisiaj
No jak
jest.
pięć.
obiecuję wam, że dzisiaj ani razu nie przeklnę.
zawsze, no jak zawsze.
Taki mam challenge na
Ja też, ja też, ja
<laughs>
dzisiaj.
też.
Dobra, a jeżeli ktoś przeklnie, okej.
Serio.
No czemu wy zawsze to przyspieszenie?
Ale to ja chciałem mieć taki challenge, a wy wszyscy nie
Ej, chłop,
Mati!
musicie.
chłopaki, chłopaki, byłbym wdzięczny, gdybyście nie robili czegoś takiego.
Jasne, przepraszamy Mati.
Dobrze. <laughs>
A co się stało, chłopaki?
No,
No, Furman
Wyjebał się.
przewróciłem się.
Ops.
troszkę, wiesz, uszkodził Mateuszka, naszego
O, przepraszam, Mati.
Nie
No co?
przyjaciela.
szkodzi.
Jaki s...
Upadłem na daszek.
Ej, tu jeżdżą samochody normalnie, przejeżdżają.
Tak jest, przyjacielu, jeżdżą.
No, ale dlaczego? Ja nie, nie chcę, żeby one jeździły.
Ale panie Furmanie, Janie.
Tak, ja przepraszam.
Cześć, Flothar, witam.
O, cześć, cześć. O, uf, przepraszam, Furman.
A co to? Uuu! A co to za pomarańczowy pan z bombą jechał?
Wow!
A o co chodzi?
Który... Kto tu...
Pan ma bombę!
Który jest pomarańczowy?
Ej, czemu od początku zaczynam?
No Mati. Bo nie było jeszcze żadnego checkpointu.
Yy, ja?
Dobra, dobra, chcecie wojny?
Dobra.
Ja nie chcę żadnej wojny, ja nic nie zrobiłem.
Z- za- zaczyna się, zaczyna się.
<laughs> Nie no, ja żartuję, przecież ja bomb nigdy nie stawiałem w tej grze. Ej, nie...
Ja tylko klocki stawiałem.
O nie!
Jezu, to jest trudne, to jest trudne, powiem tak.
To jest było łatwe, gdyby ktoś nie wysadził.
No dokładnie, to, to samo pomyślałem.
Dokładnie, dokładnie ty.
Dokładnie.
Mati, o tobie mowa, jeżeli nie wiesz o tym, że ty nas wysadziłeś.
Moim zdaniem to jest bardzo łatwe, panowie.
A co, przechodzisz, Manoyek?
To bo...
Tak.
O, super. No, cieszę się twoim szczęściem.
O, jednak nie.
Cześć, Manoyek, jestem obok ciebie.
No i pięknie.
O, super. Czyli ja jestem ostatni. Też mi nowość. Którym się włącza chód? Okej, włączyłem.
F.
Miałeś nie przeklinać.
Co?
Co?
<laughs>
Co?
<laughs> Jak zbejtował, ej. <laughs>
Ale se leżymy, Mateuszku, na
Oj.
Wow!
pleckach, nie?
No cześć, witam. No tak możesz mnie podrapać nawet.
Dobrze.
Chillaucik na pleckach?
No nie wierzę, palę się.
A to jest nowy samochód, tak?
Pal się, koniu.
Dodany w tym dodatku. Czy ktoś już dodany w tym dodatku?
Tak.
Tak?
Dodane w tym dodatku.
Super fajnie.
No nie wiem, no ja jeszcze nim nigdy nie jechałem, dlatego...
Super! Super trooper, powiem tak.
Mateuszku, czy przyjechałeś tam na górę?
Jaki Mateuszku?
Jasne.
A ja niestety nie.
Jakim, no właśnie...
Bo nie
O.
Ja teraz lecę.
zdobyłem e, przy, przyspieszenia.
A ja właśnie sobie wjeżdżam. O! Man...
Żartowałem tylko, taki bejcik był
Mi to...
O Jezus.
tutaj.
O nie!
Manoyek, co ty...
O Jezus.
Kurde!
Czy ciebie...
Niechcący nacisnąłem kontrol F jeden, nie? Żeby zacząć nagrywanie, nie? I, i w tym samym momencie y, mój samochód postanowił zrobić salto.
O, to jest dobry pomysł, przyjacielu.
I dobrze, że było tak dużo czasu, to, to zdążyłem dokończyć to salto, bo bym się rozdupczył.
Leć... F jeden? O, to też mi się nagrywa fajny, fajny pliczek.
No świetny.
Jezus.
Fajny pliczek.
Jak lecisz sobie?
Najfajniejszy na świecie.
No, <laughs> najlepszy.
Ja pierdykam.
A po co ci takie, takie lecenie?
O, widzę dwóch kolegów, którzy upadli.
W sumie nie wiem.
No i chyba jest... Jezus, niewiarygodne.
Obstawiam... Czekaj, ja obstawiam, że Mati się pierwszy wyłamie z naszej jakby umowy albo coś takiego. Znaczy to, co Manoyek.
Słucham?
Znaczy nie, wiecie, o co mi chodzi.
Ja, ja nikogo nie zmuszam, ja tylko powiedziałem, że ja tak będę robił i,
Będzie, będziesz
Jasne.
i słowa dotrzymam.
kulturalny po prostu.
Dokładnie.
Dobra, spoko.
No i zdobywacie pierwsze miejsce, kurde, dzięki chuju Mattyniu.
No dzięki. Ja wiecie co, byłem pierwszy, już, już mogłem skończyć, ale y, nie, nie pykło coś.
O, mi też coś nie pykło.
A powiem wam, że mi pykło. Jest, wreszcie pykło.
Ale na nogach. Widziałem to. Zrobiłeś to na nogach.
Nie, na samo... Na samochodzie.
Zrobiłeś to na nogach.
Oj, zobaczysz na nagraniu i będziesz mnie przepraszał, wiesz?
Na rowerze samochodem.
Będziesz mnie przepraszał.
Nie no, nie wiem.
A ja sobie jadę, bo mi jest miło, zwiedzam wiejskie tereny.
Zająłem...
Cześć, beczkowozie, szambiarko kochana, jakie piękne kanały. Idziemy sobie dróżką w pięknym samochodzie, który przypomina samochód.
Eee.
Czy chciałem powiedzieć coś innego, ale dobra, nieważne. I cztery sekundy, o jak ten czas zapierdala.
<laughs> Na pewno zdążysz.
Ej, bym zdążył!
Mhm.
Nie, znaczy no...
Hmm. Ty, ale ładnie
O Jezus Maria, co się
Uuu, ale ładnie.
wygląda.
dzieje?
Ale
Halo,
Mati, co się dzieje z tobą?
ładnie.
pomocy, pomocy!
<laughs> Co się dzieje?
<laughs> Ty się kręcisz.
Mati, Parkinsona ma.
Ej, bo ja go nie widzę nigdzie.
Ej, poczekajcie, jestem pod
Co się dzieje?
Dobra, ja czekamy?
mapą, tak mi się...
Czekamy na niego?
Jasne, oczywiście.
Tak.
A nie, wszystko jest okej.
Nie, nie jest, nie jest, nie jest, czekajcie, bo naprawdę.
Ale be, bez ściemy, dobra?
Dobra, to ja czekam, ja, widzicie.
Ja też czekam.
To, to
Okej.
Widzicie.
foorman nie jest fair play.
Dobra, już się...
Haha, <laughs> ja wiem.
Okej, już, już. Dzięki,
Mati, ja za tobą
Już jedziemy?
Michał, dzięki, Michał, tak.
poczekałem. Tak.
Tak, już startujemy?
Szanuję cię, Flothar, nie wysadzę cię dzisiaj.
O, dziękuję.
No niestety...
Nie, ale za to ich będę wysadzał dzisiaj bardzo dużo.
A.
A już
No ja też.
Jasne.
startujemy już, panowie, czy jeszcze tam stoimy na tym?
Z, a, mo...
O, proszę tam.
<laughs> Chciałem już się odpalić.
<laughs> Proszę, off.
No.
O nie! No i nie trafiłem.
O Jezus.
Ojeju, fajna mapa, już mi się podoba.
Ty.
Oj, oj, oj!
Nawet uda mi się chyba doskoczyć.
A mi nie.
Nie, nie stój!
<laughs> Ja spadam z tego.
Ale nie trafiłem.
Nie wiem, czy na tym nowym samochodzie można tę mapkę zagrać, ale...
Dokładnie, to jest widocznie...
O Jezus.
Już?
W tym nowym samochodzie, przyjacielu w Flotharze.
Przecież nikogo nie zdążyłem jeszcze wysadzić?
A co, już ukończył?
No?
Kto?
Nie, nie ukończył jeszcze chyba.
Jak nie?
Jest. O, ktoś mnie próbował wysadzić, jakiś śmieć.
Ale to się skończył wyścig z auto?
Nie.
No właśnie.
Nie, ja się wystrałem z bomb.
Aha, dobra, to, prze... to przepraszam.
No Jezu, chciałem nagrać i nie skręciłem.
<laughs> Do zielonej.
O Jezu, jak po tym...
Cześć, Flothar, musisz w lewo dużo skręcać.
Aha, no dzięki, dzięki, dzięki. Właśnie to, to mi na pewno teraz pomoże. Nie, bo...
Proszę, przyjacielu.
Nie! Nie!
O
Przepraszam, przepraszam,
Jezus.
Jezu, jak on...
przepraszam.
Rak
To było
Nie.
uszu normalnie.
wręcz żałosne.
Ale nic nie powiedziałem takiego.
No, to był... Nie, no co ja robię? Ja wysiadam z tego samochodu.
Jezu,
Ale po co?
No...
pies cię... Ym...
Mati!
No man, co ty sobie chciałeś oponę zmienić tam na tej rampie?
Ryszard Kalisz. A to nie ja!
Pięknie pokonałem tutaj ten zakręcik, znaczy ten wyskok.
O, wow!
Jeszcze z walcy, dobra?
Bardzo ładnie tutaj wyszło i czy to już jest meta, panowie?
Ja mam pewien problem.
A, a jednak nie, to jeszcze nie jest meta.
<laughs> Jaki problem? O, spokojnie.
Ale ktoś tam oszukał ładnie, widzę.
To?
Co?
Chodzi ci o mnie?
O!
No?
No to się wywaliłem na plecy i się przewróciłem. To, to nie wiem, czy to jest oszustwo.
Tak, tak.
Jeżeli jest, to się przyznaję.
O jaki oszust!
Tak.
Musisz spać.
No to weź, musisz teraz spaść.
No dobra, to dobra, to właśnie spadam. Tak samo jak Manoyek i foorman poczekali na tym, na mecie.
Dokładnie to.
Ale ja ładnie potem wtopiłem.
Co w...
Tak prawidłowo.
Ale to, to nie...
Wow!
To było zaplanowane, żeby po prostu nie trafiłem w ten. Specjalnie.
A,
Tak, tak.
Nieprawda.
wypadłem poza mapę. Mattyniu, ja to widziałem.
Ale to nie, to spokojnie, to jest tak na przyszłość.
Oj, przepraszam.
Jestem na banku!
Czekaj, czekaj.
Pomogłem? Nie.
Nie.
<laughs> Ale to było w locie, no nie, nie panowałem.
<laughs> A ty doleciałeś?
Nie, no coś ty, bo ja zahaczyłem o ciebie. Także nie było, nie było.
Ja pierdzielę. Dobra.
O, tyłem, tyłem, tyłem wjadę.
Leć, Adam, leć!
Pięknie.
Po złoto!
O złoto.
Pięknie to zrobiłem.
Ty, też doleciałem. Jestem chyba ostatni, a nie. Myślałem. To kto jest przede mną? Furma? A nie, Manoyek! Manoyek jest czerwony, czy kto jest?
Nie, ja jestem biały.
Nie, ja jestem czerwień.
Aha, dobra, dobra, dobra. To jest foorman przede mną tylko. Gdzie się kończy to okrążenie, ktoś wie?
Nie, ja wiem.
Ta, tam, gdzie się zaczyna, to tam
Nie.
Na końcu.
to pierwsze, co się zaczynało.
Nie, spadłem, kurde, ja, ja nic się nie odzywałem, takie kurde skupienie było.
Ale przeszedłeś?
Nie.
Nie. W ogóle ja się czuję tak, jakbym to samo znowu przechodził teraz.
Kupienie.
A, bo to jest
Ja pierdzielę,
No bo to jest drugie
to samo.
no.
okrążenie, ziomek.
A.
Nie, on jeszcze nie jest na drugim okrążeniu.
No.
Jest.
Nie jest, bo ja jestem pierwszy.
Jest.
No nie jest.
foorman, jesteś na drugim
Jak ci mówię, że nie jest.
Każdy z nas jest na drugim
okrążeniu?
No jasne.
okrążeniu, ziomek.
To, to, to tak szybko się kończy to pierwsze okrążenie?
No ty sam jechałeś?
No
Ej, ja nie... Ten
Ja!
nie, no jak mogłem stąd spaść?
samochód, bo to jest nowy samochód, on źle jeździ w ogóle.
Dobrze jeździ.
On się tak... Przecież ty grasz na T dwadzieścia.
No nie, no on już jest przede mną.
Na czym?
No, na T dwadzieścia.
Ten walić.
Specjalnie mówię T dwadzieścia, nie dwadzieścia.
No, tak, tak, tak.
Nie, ty jesteś wieśniakiem, to nie umiem
A,
Dokładnie.
grać.
zapomniałem, sorry, dwadzieścia.
Dobra, ja będę drugi.
Serio?
Drugi, ugi, ugi.
Nie.
No, tak coś czuję.
Mano, nie umie jeździć po pętli.
Jestem czwarty!
Dobra.
Jak to się stało? No i dobra, jestem czwarty i nagle mi się wszystko udaje.
No normalnie.
No co za gówniana gra, no.
<laughs>
No nie, furmianie.
A kukianie?
O nie, to było tuż przed metą. Pies cię naprawdę pierdolił w dupę, foorman.
Spoko, ja też nie trafiłem.
<laughs> Dlaczego?
A dobra, Mano nie trafił, więc już wybaczam ci.
Może, może i mi się uda.
Nie, <laughs> nie, nie.
Proszę.
Ej, czemu nie policja ściga, halo?
No foorman mnie wysadził w powietrze.
Jak to? Przecież ja nie żyję.
No, chociaż drugi skończyłem, bo tak to by była siara straszna, bo tyle czasu prowadzić.
foorman, jesteś naprawdę śmieciem najgorszym.
A dlaczego no?
No ja nawet tam nie doskakuję już.
Kurwa.
Mati, Mati rak dostałem. Znaczy rak dostałem, raka. Nie, wygrałeś?
Mm-mm.
No ja,
No właśnie.
Miałem trzecie miejsce.
ja zostałem tylko. No i zobaczcie, lecę i... O dobra, jest. Może więcej punktów dostanę.
Jak patrzymy, to ci się udało.
A teraz za pierwszym razem. Jazda na metę.
Nie zdążysz.
No.
Kurde. Jak nie zdążę, leć! No trochę...
<laughs> Uuu, brawo, bravissimo.
Prawie. Prawie się udało. Ja też tutaj prawie nic nie widzę, a ustawiałem pogodę normalną.
Yy, foorman.
No, widzę to.
Co tam się dzieje na górze?
Chwila.
Bo tam jest aut.
Oh fuck, jak to wygląda.
Ja wiem, co musimy robić. Musisz strzelać do tych aut i one wtedy spadają i na nich spadają.
Aha, dobra.
Aha.
O!
Elo,
O!
O ku...
zabiło coś was? Proszę.
Nie, jeszcze nie doleciało do nas.
Aha, bo wy tam...
Jaki młyn!
O
O
Oni są gdzieś tam na
Jezus!
nie!
dole. <laughs> Ej, zarąbiste.
Nie do...
A czemu ja nic nie widzę?
Dobra. Foorman.
Ja też nic nie widzę, bo my jesteśmy...
R I P.
A tu jest coś, patrz, co tu jest?
Requested in pa...
Nie, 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 nie.
Kurde. Rest in
Ty nie wiem, co to jest.
Dobra.
pizza.
Elo, biegnę, biegnę tam, już nic mnie nie powstrzyma. Skończyły im się auta.
O Jezu!
O nie, no Flo.
No co?
Hmm?
Bo zaraz jak ja spadnę, to też przegramy.
Co mogę? No tak.
Ej, oni... ktoś tam ma czołg.
Bo nawet w tym opisie było, nie? Że ty powinieneś, tutaj są takie dwa otwory, po-, powinieneś wyskoczyć autem i tak jakby walnąć w ten nasz kontener. Chyba ja w tym czasie powinienem cię zabić.
Czołgiem, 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 czołgiem.
O kurde.
Uuu!
Jeden strzał.
Elo.
Centralnie wszedłem w ten
<laughs> A czemu tak się stało?
pocisk.
Dobra, lecimy.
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 Matis, nagły spam?
O kurde, Ron.
Pawacza?
Nagły sperm.
Aha, dobra, nie, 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 może nie, co?
Mam koktajl Mołotowa. Super.
Mówisz, że nie?
Może tak powoli, powoli.
Ja wiem, co ja z tym koktajlem zrobię.
Wiem.
Rzucę tutaj w te skrzynki.
No, a to nie działa chyba. One nie wybuchają.
Nie, słabo.
Ej, chyba będą leciały za...
O fuck!
Co on zrobił?
<laughs> Dobra, szybko, wykorzystajmy to. O nie, o nie. Chyba, chyba tak...
Ja w tym, ja w tym byłem dobry.
Mati, musisz dać radę.
Dobra, jak nie ja, to kto?
O Jezu.
No i fuck, się postrzelałem, nie?
Dobra.
Ups.
Ups. Na razie bez problemu chyba.
Dobra, jedziemy.
O, o.
O!
<laughs>
Dobra, chyba z problemami lekkimi.
Wybucha coś.
No.
Dostałem drzwiami, teraz o.
Jezu!
Jezu, nie! Ale fart!
Śmieciarka!
Ale o nie, leci śmieciarka! I tu płynie, no nie.
A,
Na mnie też
Płynie.
o, udało się.
płynie.
O, what a shame on the nigga.
Jezus.
Brawo, Mati! Daliśmy radę, chociaż nic nie zrobiłem, ale...
<laughs> Znów wygrywamy, znów wygrywamy, Foorman.
Ej, ale to było, to było superaśne.
Nie trafiłem.
Ej, trzydzieści minut tylko raz przeklnąłem. Jestem się dumny.
Brawa.
Ale coś za to pizdą.
Fajnie, na, naprawdę.
I, I nawet mówię coś, wiecie, to nie jest tak, że siedzę cicho. Bałem się, że jak nie będę przeklinał, to nic nie będę mówił na odcinku.
No nie! O
O Jezu,
Co się
Co to,
nie!
co to?
co to było?
stało?
Co to było?
A.
Co się stało?
E, te beczki z poprzedniej mapy. Ja z tego co widzę.
Tak, na pewno te z poprzedniej mapy, to są te same.
Przyleciały. Nie wierzę, że pojechałem jakoś
Dokładnie.
No nie!
inaczej.
Wow!
Po prostu mam już dość. Nie mów mi nic.
Czemu?
No bo kurde, ja pojechałem w tego. W prawo. I źle pojechałem po prostu.
Ja tutaj mam wojnę z Manojkiem teraz na
Krzywo.
Wiesz, że tam w prawo też można było przejechać?
wyniszczenie.
Ale...
Jak to w prawo? O Jezu, walnąłem, walnąłem.
No bo on źle pojechał, ale...
No, ale nawróciłem,
No
Elo.
spokojnie.
nie.
Teraz...
O kurde, jeszcze wpadłeś mi trupem. No nie, no ty! Mattyniu, ty.
Pistolet. Dobra, elo.
Aaaa!
Kurde, co tu się dzieje?
Nie, no nie mam bomb znowu. Kurde, no ja mam pok- pokazane, że mam niby je kupione, a ich nie mogę użyć. Klikam tab i po prostu ich nie ma. Dziwne. Ma Manoyek, co ty robisz? Ma
No nie no, bo ja nie wiem jak tam co mam zrobić, więc wysiadłem zobaczyć, gdzie jest checkpoint następny.
Aha, i rzeczy... A, śmieszne. Śmieszne.
Ty, no ja nie wiem, co ja mam tutaj zrobić.
Ty lol?
Um, my mam, mamy to przejść jakoś.
Nie, właśnie to chyba tak nie działa.
Tam są w ogóle jakieś kontenery.
Nie, nie, ja nie wiem.
Ktoś wie? Ale serio, ktoś wie czy nie?
Yy...
Odejdź, odejdź, Mati.
Bo ja tak, no tu jest niby pok...
Co się stało z moim samochodem?
Właśnie nie wiem.
A tam, tam jest jakieś przejście?
No nie ma.
Hmm.
Hmm. Czekaj.
Dziwne.
Ej, Foorman... Jak ty tam to... Czekaj, może trzeba wyjść z auta.
A...
Nie, nie, to nie.
No ja też nie wiem, jak to zrobić, kurde.
O kurde.
Nie no, ktoś już przeszedł tam ten checkpoint chyba.
Ma, Manoyek, ja też
Nie.
No.
nie, prze, prze, przeleciał mnie.
Ty, no nie wiem w sumie, co tu trzeba zrobić.
<laughs> Wiecie, że tam ta ściana jest przezroczysta.
Która ściana?
No ta, w tym domku, no.
Co się stało?
Jedź. A, jest przezroczysta. Ej, rzeczywiście. Ja pierdzielę. Manoyek, ale zobaczcie, jaki...
Tak, dopiero po, po jakim czasie powiedział o tym.
No.
Jak przejechał.
No specjalnie, no nie, ale ja nie przejechałem i tak następnym, więc spoko.
Ale w sumie mogliśmy o tym po, po
I dobrze.
Bo, bo ja się śmiałem, no właśnie, i wtedy już widziałeś, że się śmiejesz.
ogarnąć po tym, jak wjechałeś we mnie i mój samochód zniknął. Ja...
<laughs> Mogłeś się, ja już myślałem, że będziesz wiedział, o co chodzi.
Nie no, nie wiedziałem, skąd miałem
Na pewno.
Na pewno.
wiedzieć.
No ja też nie wiedziałem, dopiero jak tam się wpierdoliłem w to.
O Boże, popełniłem samobójstwo.
<laughs>
Fajna mapa się wydaje.
Nic nie mówiłem.
Ja gdzie...
<laughs> Słyszałem to, Manoyek.
<laughs> I dobra, teraz już w ogóle ani razu.
Ja pierdzielę, ale się... O fuck, popełniam samobójstwo, no niesamowite.
Fuck. Ja w ogóle wyleciałem z tej mapy, z tej, z tego wallride'a.
O nie! Ej, cię, ciężki ten wallride.
No ja też, bo jak spadłem, to wpadłem tam na dół sam.
Jak spadłem, to wpadłem.
No nie wierzę.
Proste. Prosty przekaz, prosty rap.
Dokładnie.
Ja pierdolę, dobra.
Wow!
Nie, nie, nie chcę o tym rozmawiać, co się stało.
No nie wierzę.
<laughs> Co zrobiłeś?
Nie chcę o tym rozmawiać.
No walnąłem w to gówno.
Dobra. Ale dziwne jest to, w ogóle po raz pierwszy się spotykam. Może to jest z tej nowej aktualizacji coś dodane. No nie wiem, no, że jakieś przezroczystość...
A co jest dziwnego?
No, przezroczyste ściany.
Ja w ogóle...
Nie, czasem, no ale wiecie, jak są na przykład mosty przezroczyste, jak robimy te takie, to czasem to się da jakoś zrobić.
Nie robimy. No to są
Dobra.
Woo!
kolidery, no to jest prosta sprawa.
No ale ja tam, wiesz, tam stoję, mówię, co jest, wysiadam wtedy z auta, mówię, gdzie jest ten checkpoint.
No tak, no właśnie wysiadłeś.
I nagle się rozpędziłem, mówię, nie wiem, może to jak na pokątną, jak się przypierdolę w ścianę.
Ale to dziwne, że my wjechaliśmy przecież na początku w tą ścianę.
Ktoś właśnie
Wszyscy.
No nie, bo ja, a ja właśnie nie, bo ja wyhamowałem przed, nie?
wjechał na samym początku. Aha. Mógłbyś wjechać na chama i byś nam... Nie, i tak byś w sumie nie powiedział. Dobra, o...
No potem wjechałem na chama i wam nie powiedziałem.
No.
No, to fajny kolega, fajny.
Nie, nie, bo on wjechał i powiedział, że nie wie, jak to zrobić. O, dok- dokładnie coś takiego było.
No tak.
Kurde, przejeżdżał obok mnie i ja też nie wiem.
No. <laughs> Ale stary, najpierw Matiemu tam auto wrzuciłem, potem koło ciebie przejechałem, tak centralnie i tam wjechałem.
<laughs>
No,
Ale...
Ale to o, domyślicie, no
więc myślałem, że się domyśliliście.
O, oczywiście!
kurde. No najlepiej tak.
No nie no, ja wiem, no ale właśnie <laughs> wykorzystuję walory gry.
Wykorzystuję walory gry! <laughs> Tyle w temacie.
Nie no, nie no, ja wiem, no ale co, no przecież nikt nie powiedział, że będzie łatwo, nie?
No, w sumie.
Okej.
Co?
O kurwa.
Co się stało?
A wy... <laughs> Przeleciałeś mnie.
Uuu.
No właśnie to tak, kurde, tak dziwnie wygląda, myślałem, że się zderzymy tam. Tak szczerze mówiąc, a tu...
Bo się zderzyliśmy.
Nie, nie, ja się z tobą nie zderzyłem, chyba.
Znaczy ty mnie wziąłeś na machę.
A, dobra, okej, no chyba, że tak. I są tu chyba dwa okrążenia, tak? Tego,
O Jezu.
O kurde.
No dwa są, dwa.
tej mapy.
O kurde.
A wy nie jesteście jeszcze na drugim?
Ale przynajmniej te... No ja też
Jestem.
No.
jestem.
No dobra, Flothar ma do mnie pięćdziesiąt sekund.
No, ciekawe dlaczego mam pięćdziesiąt sekund, panie walorze gry.
No dlatego, że ja za pierwszym razem zrobiłem to dwa razy. No nie no, kurczę, z pięć sekund, dziesięć sekund zyskaliście nade mną tą wiadomością. Znaczy ja zyskałem nad wami.
Nade mną, nade mną to ja mogę być.
Teraz chyba... Dobra.
Ja powiedziałem wam, jak nie, nie dawałem rady tego drugiego wallride'a przejechać, a teraz przejechałem to wszystko za pierwszym.
Uuu, jaki pros.
Więc dlatego mam przewagę.
Wow, wow, wow.
Wow!
To jest, fajne jest ten, to tak jakby jest automatyczne takie.
Wild, Wild West.
No, no, no.
No fajne, tu się...
To jest całkiem fajne zrobienie.
No, spoko.
Automatyczne takie?
<laughs>
Ko- mogliby jakiegoś lepszego tipa zrobić, że tam trzeba wjechać.
Ja.
Chociaż może to jest fajne, że trzeba było odkryć.
No ja, ja, jaki masz lepszy tip jak prosta ściana i nic, nic dalej?
No w sumie, a, ja bym pewnie uderzył w
No w sumie tak. <laughs>
Ja pierdolę, jakie jest gówno, kurwa, kto to robi?
tą ścianę i tyle.
No, bez kitu.
Chyba dzieci z Bullerbyn.
A czytaliście Dzieci z Bullerbyn?
Tak, ja, jedna z moich
No każdy czytał, to lektura była.
Ja nie, nie, nie...
ulubionych lektur. jeden, w jeden trzy była.
Ona, ja miałem taką zżółkniętą książkę, taką starą.
Ja, ja
No ja też.
Bardzo, no.
też, ale nie lubiłem dzieci z Bullerbyn w sumie.
A mi się właśnie podobało w miarę.
O czym to było? Bo ja tak średnio pamiętam, przyznam.
O dzieciach z Bullerbyn.
Nie pamiętam.
O twoim dzieciństwie. Też nie czytałem.
Nie no, to było taki jakiś był tam domek i tam było dużo dzieci i one tam takie różne przygody miały.
A, tak jak my w G T A w sumie.
Mikołaj.
No, tam wiesz.
<laughs> Tak, to była książka o nas z G T A, jak graliśmy.
<laughs> Czy... <laughs> Jesteśmy nowymi dziećmi z Bullerbyn. A jak się nazywały te dzieci z Bullerbyn? Coś...
Antoś.
Nie.
Bullerbyn.
Nie pamiętam już.
Buller.
Bullerbyn to była właśnie ta wioska, w której oni mieszkali.
To, to było miasto, metropolia Buller.
Tak.
Bull Los Angeles.
Buller
<laughs> O Boże, dobra, już.
<laughs> Ciekawe, jakby takie nowe dzieci z Bullerbyn napisać właśnie w jakimś Nowym Jorku czy coś.
Dwa tysiące... A to stara książka jest, nie?
to ten.
Bardzo.
Nie, z przedwczoraj.
Na targu ją kupiłem.
Ten co Transformersów dzieci z Bullerbyn, to kurde jakiś tam.
No bez kitu.
To jest Michael...
<laughs> Znalazła grzyba, który się zamienił w...
Michael Bay.
No, no, no.
Dobra. Uff, ukończyłem.
Brawo.
Kurwa, znowu nie zdążę.
W sumie...
Ja chyba też nie.
Nie, Mat...
Nie, kto przejeżdżał? Ktoś zdążycie.
Mati zdąży. Mati zdąży.
Ja z...
No, Ma Mati czerwony jest.
nie wiem, czy zdążę.
Chociaż?
O.
No dobra, teraz to już...
<laughs> Patrząc na to.
To jest Furman.
To to chyba nie, nie
Teraz to już nie wiem.
Patrzyliście na Furmana, a nie na mnie, bo ja się
obserwujecie.
A, dobra, no to tak.
nie, nie wywaliłem.
Aha.
To furma.
A nie, dobra, zdążę.
<laughs> Furma sobie bomby chyba rzuca pod nogi.
To może... Dobra, uh,
Nie,
Mołotowy.
dwie sekundy do końca.
mołotowy.
Nie zdążysz.
Ale nie próbowałem.
Zdążyłeś? Wow! Zdążyłeś.
Co? Nie! Jeszcze musiałem nawrót zrobić.
Ale nie mówię do ciebie, ty.
Aha, dobra, ja myślałem, że świat, że świat się koło mnie kręci, kurwa.
Że mówisz do mnie.
Przepraszam.